Co się dzieje z psem i jego ciałem pozostawionym w samochodzie w upał? Cześć, nazywam się Dorota Morawska i jestem lekarzem weterynarii. Jeśli chcesz wiedzieć, jak mądrze dbać o swojego psa lub kota, zostań ze mną tutaj na dłużej. Dzielę się tu wiedzą, która naprawdę działa. Samochód w upale zamienia się w piekarnik. Temperatura w środku może wzrosnąć nawet do 60 stopni Celsjusza w 15 minut, nawet przy lekko uchylonym oknie. To co dzieje się z organizmem psa w samochodzie? Ciało psa przegrzewa się. Psy nie pocą się jak ludzie, więc nie mogą efektywnie się chłodzić. Oddychają szybko, ale to nie wystarcza. Temperatura ciała gwałtownie rośnie, gdy przekroczy 42 stopnie Celsjusza, dochodzi do uszkodzeń mózgu, serca i nerek. Dochodzi do wstrząsu termicznego, serce bije szybciej, pies traci przytomność, może dojść do krwotoków wewnętrznych. Śmierć może nastąpić w ciągu kilkunastu minut. Dla psa taki upał to cicha tortura. Udar cieplny kończy się często nieodwracalnie, nawet jeśli zdążysz zawieźć go do kliniki. Nigdy nie zostawiaj psa w aucie, ani na 5 minut, ani na szybko. Jeśli widzisz psa zamkniętego w samochodzie w upale, działaj natychmiast. Koniecznie udostępnij tę rolkę i zapisz na później. To może uratować życie jakiegoś psa.